Pragnę bardzo serdecznie powitać całą wspólnotę ludzi wiary i ludzi umiłowania Ojczyzny. Nie tylko na tej mszy świętej sprawowanej w intencji naszej Ojczyzny, ale na całym obrzędzie modlitwy, który rozpoczął się od procesji z relikwiami błogosławionego księdza Jerzego, którego rocznicę 30. śmierci męczeńskiej obchodzimy w całym kraju. Pragnę bardzo serdecznie powitać na naszej uroczystości poczty sztandarowe regionu płockiego NSZZ Solidarność, poczet sztandarowy Międzyzakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność w CNH Industrial Polska w Płocku, Poczet sztandarowy Międzyzakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność PKN Orlen S.A. Poczet sztandarowy Międzyzakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność Pracowników Oświaty i Wychowania w Płocku. Poczet sztandarowy Zakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność przy Mostostal Płock S.A. Poczet sztandarowy Zakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność Ferm Przyjaźń S.A. Poczet sztandarowy Zakładowej Organizacji Związkowej NSZZ Solidarność Wodociągi Płockie. Poczet sztandarowy Miejskiej Organizacji Związkowej Emerytów i Rencistów NSZZ Solidarność w Płocku. Poczet sztandarowy Parafii Świętego Stanisława Kostki. Witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych członków NSZZ Solidarność na czele z przewodniczącym panem Jerzym Obremskim. Witam pana posła Wojciecha Jasińskiego. Witam przedstawicieli władz samorządowych. Dziękuję za obecność harcerzom, za tym wszystkim, którzy przyczynili się do przygotowania i sprawnego przebiegu tej uroczystości. Witamy tych wszystkich wiernych, którzy zaangażowaniem podejmowali trud wolnościowy w latach minionych i dzisiaj troszczą się o pomyślny rozwój naszej ojczyzny. W naszym gronie bardzo serdecznie witam i dziękuję za przyjęcie zaproszenia księdzu duszpasterzowi ludzi pracy, kapelanowi Solidarności, księdzu proboszczowi parafii pod wezwaniem Maksymiliana Marii Kolbego, Tadeusza Łebkowskiego, który tej mszy świętej przewodniczy. Niektórzy powiedzieli, że duch wolności w Płocku trwa właśnie dzięki jego osobie. Pragnę podziękować bardzo serdecznie księdzu Kazimierzowi Kurkowi za podjęcie, przygotowanie i wygłoszenia do nas okolicznościowego słowa. Dziękuję nie tylko za dzisiejsze wystąpienie, ale za to, że ksiądz Kazimierz od wielu lat jest inicjatorem, jest propagatorem kultu błogosławionego księdza Jerzego w naszej parafii, w naszym mieście. Serdecznie za to.
Czynił to dotychczas przy współpracy wielu oddanych osób. Na tym miejscu trzeba i należy wspomnieć, oddając w ten sposób cześć świętej pamięci panu Andrzejowi Drętkiewiczowi, prezydentowi miasta Płocka, bo również do tego bardzo znacznie się przyczynił i o tym my zapomnieć nie możemy. Msza święta sprawowana jest w intencji naszej Ojczyzny, abyśmy mogli zagospodarować dar wolności i troszczyć się o jej chwalebne trwanie. Podczas tej Najświętszej Eucharystii Panu Bogu zawierzamy naszych drogich zmarłych, świętej pamięci Teresę Józefa Małkiewiczów, świętej pamięci Zbigniewa Chylińskiego, świętej pamięci Ewę Janinę Mazurek. Zechciejmy uczestniczyć w dalszych obrzędach, które poprzedzają rozpoczęcie Eucharystii. Proszę tak, o zabranie głosu Pana Przewodniczącego.
Szczęść Boże. W dniu tak szczególnym dla Solidarności w imieniu wszystkich członków Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność pragnę złożyć na ręce proboszcza Stanisławówki oraz na ręce księdza Tadeusza Łebkowskiego, kapelana duszpasterzy, repliki dekretu wydanego przez Kongregację Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Pozwolicie Państwo, że odczytam treść tego dekretu. Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Dekret. Członkowie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w sposób szczególny czczą błogosławionego Jerzego Popiełuszkę, kapłana i męczennika, który czyniąc prawdę w miłości i broniąc tych, którzy cierpią prześladowania, nauczał, aby zło dobrem przezwyciężać. Jego Ekscelencja Stanisław Gądecki, arcybiskup poznański i przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, podejmując prośby członków Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, słusznie zaakceptował wybór błogosławionego Jerzego Popiełuszki, kapłana i męczennika, na ich patrona przed Bogiem.
Następnie arcybiskup Stanisław Gądecki zwrócił się z pismem z dnia 22 kwietnia 2014 roku do Stolicy Apostolskiej, w którym usilnie prosił, aby wybór ten został potwierdzony zgodnie z normami dotyczącymi ustanawiania patronów. Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów na mocy uprawnień udzielanych jej przez Ojca Świętego Franciszka, biorąc pod uwagę, że wybór i zgoda jest dokonana zgodnie z prawem, przychyla się do próśb i uznaje błogosławionego Jerzego Popiełuszkę, kapłana i męczennika, patronem przed Bogiem członków Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność z dnia 25 sierpnia 2014 roku.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim.
Tylko ten może zwyciężyć zło, kto jest sam bogaty w dobro, kto dba o rozwój i wzbogacenie siebie tymi wartościami, które stanowią o ludzkiej godności dziecka Bożego. Zwyciężać zło dobrem to zachować wierność prawdzie. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko rozważania po mszy świętej w piątek 19 października 1984 roku zakończył słowami: Módlmy się, byśmy byli wolni od lęku, zastraszania, ale przede wszystkim od żądzy odwetu i przemocy.
Spotykamy się dziś po 30 latach od dnia zamordowania błogosławionego księdza Jerzego. Módlmy się za wszystkie osoby, które na przestrzeni lat walczyły o wolność i niepodległość naszego kraju. Pozostały zawsze wierne ideałom. Niezłomne w dążeniu do przekazywania prawdy w poczuciu odpowiedzialności za dbałość o wolność i niepodległość ojczyzny. Pamięć o wydarzeniach tak nieodległych jest bardzo ważna dla następnych pokoleń, a my winniśmy spełniać testament tych, którzy trwali wiernie przy Bogu i Ojczyźnie. Dziś nie ma ich wśród nas, ale pamięć o nich i ich niezłomności niech pozostanie w naszej pamięci, słowach, gestach i czynach.
Stawmy się w Bożej obecności i każdy z nas niech Boga przeprosi za to, co w jego życiu jest niewiernością Bożemu prawu, co jest zaniechaniem, zaniedbaniem troski o służbę publiczną, o dobro Ojczyzny. Przeprośmy Boga za grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię,
Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca.